Siemanko, wracam już do działania tutaj. Podczas nieobecności zająłem się tym kontem na serwerze Polska. Pociągnięte 8 postaci do 7.5 z większością porobionych misji. Jedynie WPek został na 6.9 i nieruszany też Dagger 105. No i już na tych 8 postkach oddaję sobie konarki i konto będzie w pewien sposób wykorzystywane. Dlatego była przerwa. Tutaj puszczałem auto. Dwie szamanki podbite do 5.2, już poprawnie ułożone skille i oddają sobie pamiątki. Tutaj postki z nowych 4 razy 41. Tu na pozostałych przebite 50 levele, a więc już na 10 postaci mogę robić codzienne kory. Czyli tak autołowy raz. Książkami praktycznie się nie zajmowałem, bo nie miałem zapasu. Biologii to mi zostały spośród 7 postaci, 5 likanów i 2 szamanki. Odpadły mi 3 likany, reszta jest na pamiątkach. To. A i zajmowałem się też kartami, wskoczyła już druga gwiazdka na Lykosie. Zostało nie ma co przewijać, mało gdzie nie mam gwiazdki. No i tutaj delikatnie było przyspieszone w pewien sposób. Zaraz to jest świeżo co odpalone, tu tak samo. Drop jest z tej racji, że tam będzie, znaczy w sensie Yangi są z tej racji, że tam na Polsce się przyda, a tutaj dropić będzie niewiele tych Yang, więc tak można przymknąć oko. X był potrzebny na Polsce, ale tutaj właśnie nie korzystałem z niego, pomijając auto. No i tu siadło z bonusu magazynu. No leveli konia nie tykałem, biologii mówiłem. Umiejętności, no to już 13 likanów ma poprawnie ułożone purpurki i indygo. Z pazurem to tam się specjalnie tam nie przejmuję. Więcej to nie ma czym się co chwalić. Item shop, no to z racji tego, że podebrałem sobie na Polsce, a tam za duży miałem burdel, żeby kupić SM-y, to kupiłem sobie to, przeładowałem i odpaliłem tam. Ale to sobie za miesiąc to skoryguję.
W skillach mówiłem, pety już mają po 87 dni, jeden ma 44, drugi ma 50. Szału nie ma, ale no, one są do miksowania. No i weku nic nie przybyło. Na korów zebrałem 69, gdzie teraz były przerabiane pozostałe właśnie zwyczajne, pozostawiałem na postaciach, żeby się tam stakowały i zbiorę w jakimś większym czasie. Przerobiłem jedynie to, co gdzieś przychodząc po domu wiedziałem, że odłamki leżą, to zebrałem. No w taki sposób zebrane te 690 odłamków. No i teraz ostatnie 3 złote proroki, z tym, że nie przeskakiwałem między postką a postką. No i z tych 69 miałem farcik, bo 4 kamyczki siadły spośród 7 prób. Teraz nie potrzebuję tak na gwałt hajsu, więc będę przerabiał czysty core, wyjątkiem teraz. I tak jak na ten moment zostało 3,25, miałbym więcej, ale no tu kupione SM-y, co przejdą na następny miesiąc, więc tak jakby ten hajsik był. I jeżeli mi jeszcze teraz zejdą kamyczki po 3,60, to tak jakby na ten moment mam 9,45. No i gildia była dzisiaj płacona, więc ta kwota pozwala mi na działanie tak miesiąc w spokoju, ewentualnie właśnie co core, to wtedy sprzedawanie, więc tak będę sumował. Myślę, że wszystko ogarnąłem. No jedynie nie pokażę różnicy teraz pomiędzy skończonymi pamiątkami a bez, ale skoro bez pamiątek dawałem radę, teraz będzie lightowo, to w sumie nie ma sensu. Chyba z postępów mniej więcej tyle. Dzięki za uwagę. Cześć.